Siemanko widzowie i w tym odcinku zdobędziemy chyba najgłupszą wędkę w grze. No dobra, tym razem najgłupszą, bo ostatnim razem najgłupszą była Bumble Rod. Teraz już jest nowa. Nieważne, zróbmy to. Ja już pogadałem z tym klaunem, musimy znaleźć 20 zwierzątek balonowych po całej mapie. Wikipedia. Najpierw muszę tutaj zrobić sobie spawn pointa. I w ogóle zdobyłem taką łódkę na Admin Abuse, która jest rybą, więc nie wiem, czy mogę to nazwać łódką. Dajcie znać, jeżeli wy macie też tą wędkę. Sorry, łódkę. Widzowie, ja wam nie będę pokazywać wszystkich lokacji, bo to chyba jest zbędne. Mogę wam... Chyba wam wyślę w przypiętym komentarzu wszystkie lokacje. Mamy 1 na 20. Naprawcie tą łódkę. Nie, ja wam naprawdę wyślę link do Wikipedii, gdzie to wszystko jest. Nie będę tego pokazywać na filmie, bo to zajmie za długo. Jest jeszcze druga część questa, nie spoilerowałem sobie, ale znajomi mi mówią, że nie wysilę się i zrobię to w 5 minut. Naprawcie tą łódkę! Zaraz chyba wyślę screenshota Nate'owi. Widzowie, jak coś, to jeden balon jest, jak tu mamy Roreda, to na tym czymś. Nie, przepraszam, to jest na tym! Nareszcie. Już widzę kolejnego. O, liki akurat w tym momencie. Nieważne, widzowie, wpiszcie sobie ten kod, dam wam skina do tej wędki, co teraz zdobywamy. Widzowie, jeden jest w Birch Key i musicie z Moosewood zacząć mniej więcej w tę stronę. Przez łuk. I będziecie. Głupia łódka. Nate! Napraw tą łódkę! Pośmiejcie się w komentarzu. Jak już to zrobicie, to pogadajcie z Cloudem. Tak, tak. Wezmę sobie nagrodę. A, czy mógłbyś wziąć mi nić? Nić. Chcesz, żeby latały? Nić. Widzowie, mam niteczkę. Mam nareszcie. Uch. Dał mi coś takiego. <coughs> I to. Co to ma być? Ma normalną gierkę. Just kidding, lol. Aha. <laughs> Nie! To, ale mój pasek! Nie, ja już nic nie czaję. Nic a nic. Nie. Widzimy się w następnym odcinku.